Jeśli od dłuższego czasu śledzicie mój kanał, wiecie, że nagrywałem kiedyś różne gry typu Farming Simulator albo Fortnite, nawet Minecraft się znalazł. Ale ostatnio zmieniłem nazwę kanału z Ago Michael na Ago Team. I teraz już tam się będą pojawiać, a raczej pojawiały się tylko piosenki. Jeszcze może coś nagram. Raczej coś nagram. Ale chciałem sobie też trochę na filmikach pograć w gierkę taką jak Minecraft. Co ja mówię? Tylko w Minecrafta na tym kanale będę grał. I właśnie dlatego stworzyłem nowy kanał pod nazwą King Borowiczek. W linku w opisie będzie. No będzie. Ja. Będzie link w linku w opisie. Nie, genialne. Będzie link w opisie, który będzie prowadził do tego nowego kanału. Właśnie pojawił się na tym kanale pierwszy odcinek. A raczej drugi, bo pierwszy się nie nagrał dźwięku.